Cześć, witajcie, z tej strony ja, Michi, a to y, kolejny odcinek z Paladins na kanale. Dzisiaj z Gerowem zagramy obiecane jeden na jeden.
Choose your champion.
No, witam.
Mam na niego plan. A.
No nie.
Customize your champion.
A dobra, już myślałem, że inna postać, okej.
Nie, bo na Mewę ty znasz już kontrę, już teraz Mewę nie zadziała. Ale na tą postać chyba nie ma takiej typowej kontry. To znaczy możesz biegać w kółko.
Może jest.
To znaczy nie bądź jak ten Menel i nie biegaj w kółko jak ostatnio.
A może będę.
Jak to zrobisz, to zabiję. Aha, i...
To zabiję, ale w grze to nie.
Two.
I żeby było jasne, jakby to, co się dzieje teraz na tym...
The battle has
No... Jezu! Już musiał, nie?
Szybki granacik na spawna, ale nie zadał ci obrażeń.
Gdzie jesteś?
E, a, a co? Tu gdzieś jesteś, wiem.
O cholera.
O, tam jesteś, okej.
No, a jak ty mnie widzisz? Byłem w bombie!
Nie byłeś.
Byłem w bombie na stówę.
O.
Enemy has drawn first blood.
Okej.
Zobaczysz na odcinku, że byłem na terenie bomby. Aha, i chyba ten odcinek jednak wleci...
U mnie tam nie byłeś, u mnie byłeś widzialny normalnie.
I chyba ten odcinek wleci jeszcze... O nie! Nie!
Ej, prawie mnie natrałeś.
Ten, ten odcinek wleci chyba przed deathmatchem.
Nie wiem. Może być. Mi tam, y, tam jest i to wiesz, nie jest. Tak, tu biegniesz, okej?
Dobra, pierwszy.
Dobra, w ogóle headów ci teraz nie strzelałem, więc no.
Pierwszy.
O, idź ty widział, prawda? Aż tak?
O nie, o nie, o nie, o nie.
Ej, nie mów się niewidzialny, no. Gdzie ty uciekasz? Ej, w sumie teraz nie uciekłeś, a, a do mnie przybiegłeś.
Kurde, nie! No i widzicie tego tchórza, jak ucieka?
O, chcę wygrać, co?
O nie, odkurzacz exe.
O.
Okej. O nie, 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 nie. Zostaw mnie. Zostaw mnie tą bombą. Eee.
Że, że co? Załatw mnie tą bombą? Dobrze, nie ma problemu, ale nie musisz się prosić.
Wiesz, że ta bomba nawet mnie nie trafiła.
Widzicie? To jest taki mój mały cheat, o którym on nie wie.
E, ta, czyli y, robisz się niewidzialny i, w, y, i idziesz za mnie. No wiem.
Nie, nie, to nie jest to. Podpowiem ci, że ja cały czas stoję w jednym miejscu.
Nie, dobra. Wiem, że jest, nie ma coś tutaj.
To czemu tam pakowałeś?
Nieważne.
To czemu tam strzelałeś? Okej, tam go mamy.
Czy ja mam tak to rozbić, że ty sobie wchodzisz tam na, na te ścianki i po prostu możesz ja mam to rozbić? Patrz. Przeładowanej broni nawet nie miałem, a ty już.
Z tego, co się orientuję, to tutaj chodzi o to, żebym ci nie dał przeładować tej broni.
Yy, nie. O to właśnie nie chodzi.
Okej, tam siedzisz.
A tu jesteś, siema. Wiesz, że mogę cię tak wykryć? A.
A wiesz, że mnie tam nie ma?
A wiesz, że ja cię też zabiłem?
Wiem, ale jakim kosztem?
A wiesz, że ja cię tam widzę?
No hej.
No i znowu niewidzialny. No ja.
Mo- można jak najbardziej. Hej.
No, wiedziałem. Dobra, wiedziałem.
<laughs> Ale to będzie dobrze wyglądać na odcinku. Hello?
Wiedziałem, że on jakieś kamiczki ozdóbki.
Dobra, ta bomba nie ma zbytnio sensu.
Masz tam granata i się z nim baw.
Równo. Zbyt równo. Dobra, tam stoisz. Jak się bawisz?
Fajnie, fajnie. Przydałeś się takiego tipa, że można tak sobie wchodzić.
Jak coś, to ja się w tych moich bombach dymnych też leczę, wiesz?
No, tylko ja przy bieganiu się leczę. I wiem, że gdzieś jesteś za mną, bo cię słyszałem, jak się, jak się ruszyłem.
No Jezu, ale tchórz, widzicie go?
No co, ja muszę się podleczyć.
Ale czy ja się...
Bo też chcę coś zrobić.
Ja się celowo nie leczę, no. Ty jesteś tchórzem zwykłym.
No, a ja się tyle leczę. Co w tym złego? I znowu jesteś niewidzialny i włazisz mi na plecy. I... A, świetnie, że spadłem.
<laughs>
W- Wiesz co, potknąłem się tylko. W ogóle nie patrz na to, bo każdemu się tak zdarza. Wiem, że gdzieś tu jesteś, bo cię słyszę, bo jesteś niewidzialny. No nie, czemu akurat teraz? No, świetnie, że straciłem ulta.
Uj.
Naprawdę się bardzo cieszę.
No, w takich momentach trzeba tego używać.
Wiesz, w takich
Ale wiesz co ci powiem? Strasznie schematycznie się zachowujesz.
Już się uleczyłem na fulla. Dobra, wiem, że byłeś gdzieś tam, a teraz jesteś gdzieś tu, bo widziałeś, gdzie biegnę. Te, tego granata akurat głupio zużyłem.
No, faktycznie. Tą bombę mądrze użyłem.
Ała, to bolało, wiesz?
Wiem. Więc dlatego to zrobiłem.
Nie!
<laughs> Dobra, szybko poszło.
O, zabijesz kogoś, kto robił zakupy, no super.
Niby w takim momencie. W momencie mister robisz to świetnie.
Dobra.
Ooh, rough.
Nie! No wal się!
Widziałem cię. No. No naprawdę. Jak ty szybko ładujesz tak ulta?
Y, ja chyba też jak...
Jak to tak, no?
Ja, chy, ja chyba jak używam niewidzialności, to też go ładuję.
thirty seconds remaining.
A, świetnie.
Czyli idziemy po remis.
Yy, jasne.
fifteen seconds remaining.
To nie zabijajmy się już, co? Może?
ten, nine, eight,
Pewnie. Seven,
six, five,
samego
three, two.
O, dobra.
O, śmierć, okej.
O! O nie! O nie!
I o co chodzi? Co to jest, no? Halo, co to ma być?
Da, daj mi wygrać tak odcinkowo.
Nie. Nie, nie trój mnie. Ty zły człowieku.
Nie trój mi łupy.
A, świetnie. Umieram, umieram, mówię.
Jest! Łatwo. Dobra, ludzie.
Dobra, to jak...
Kończ, kończymy to. Pożegnaj się z widzami.
Dobra, widzowie. Elo.